Pomódlmy się, moi drodzy. Panie Jezu, dziękuję Ci za tę świątynię.
Amen.
Dziękuję Ci za tych wszystkich zgromadzonych tutaj. Ześlij proszę swojego ducha. Pobłogosław nam przy Twoim słowie. Amen.
Amen.
Posłuchajmy dzisiaj tekstu naszego dzisiejszego rozważania.
Dobroć i prawda niech cię nie opuszczają. Zawiąż je sobie na szyi, zapisz je na tablicy swojego serca, a znajdziesz łaskę i zrozumienie w oczach Boga i ludzi. Zaufaj Panu z całego serca. Nie polegaj na swoim rozsądku. Rozpoznawaj Go na wszystkich swoich drogach, a On będzie prostował twoje ścieżki.
Amen.
Amen.
Potrzebne?
Dziękuję. Zaufaj Panu z całego serca. Nie ufam Bogu. Nigdy dotąd nie wypowiedziałem tych słów na głos. Ale nie jeden raz to tliło się w moim sercu, w mojej głowie. Nie ufam Bogu, bo życie nauczyło mnie, że wszystko trzeba dźwigać samemu. Nie ufam Bogu, bo kiedy płakałem, odpowiadała mi w domu tylko ściana i pustka. Nie ufam Bogu, bo kiedy potrzebowałem cudu, przyszło milczenie. Nie ufam Bogu, bo kiedy zbyt wielu ludzi, którzy mówili, będę z Tobą zawsze, odeszło, moja wiara i moje zaufanie się kruszyły. I myślę, że nie jestem w tym sam. Ile razy wam zdarzyło się zwątpić, nie ufać. Zwątpić nie tylko w Boga, ale też w drugiego człowieka, czasem nawet tego najbliższego. Nieufność to nie kaprys. To nie jest lenistwo serca. Nieufność to blizna. To pamięć ciała, pamięć duszy i pamięć naszych porażek.
Dziecko, które prosiło ojca o obecność, a odbijało się od zamkniętych drzwi. Wyrasta z lekcją: nie ufaj, bo nie przyjdzie. Albo boję się zapytać, bo znowu będzie krzyczał. Kobieta, która uwierzyła w słowo kocham cię, a potem znalazła kwity z lombardu, bo ten, co kochał, nie umiał powstrzymać się od chybionych inwestycji i w tajemnicy zadłużał rodzinę. Mężczyzna, który stracił wszystko, dom, pracę, rodzinę, nauczył się, że bezpieczeństwo to fikcja. Oni wszyscy mówią sobie: hola, nie będę ufał, bo to za bardzo boli. Psychologia mówi, że jest to mechanizm obronny, a Biblia mówi, jest to historia człowieka od samego początku. Abraham, ojciec naszej wiary. Kiedy Bóg mówi mu, będziesz miał syna, Abraham się śmieje. Śmiech, ironia, niedowierzanie. W Księdze Rodzaju w rozdziale 17, werset 17 znajdujemy takie zdanie: czy stuletni mężczyzna może jeszcze mieć syna? To nie był hymn wiary. To był sarkazm. I to właśnie stamtąd, z ironii, z nieufności, zaczyna się droga sarkazmu. Izraelici, cud za cudem. Morze Czerwone się rozstępuje, manna spada z nieba, a oni budują złotego cielca. Dlaczego? Bo łatwiej jest zaufać temu, co można zobaczyć, co można dotknąć, niż temu, co wymaga czekania i cierpliwości. Cielcowi można się pokłonić. Na naszego Boga czasem trzeba cierpliwie poczekać. Eliasz, człowiek ognia, człowiek zwycięstwa. Na górze Karmel widzi ogień z nieba. Widzi zwycięstwo nad prorokami Baala. A następnego dnia ucieka. Kładzie się pod krzewem i mówi: dość tego, Panie, zabierz moje życie. To jest prorok, to jest bohater.
Tak, to jest prorok, ale to jest prorok, który nie ufa. Który nie ufa, że Bóg poprowadzi go dalej. I tu nasuwa się pytanie, jak my w tym wszystkim? Czy jesteśmy inni? Psychologia znowu mówi, mechanizmy obronne. Biblia mówi, to krzyk serca. A Psalm 13 mówi, jak długo, Panie, będziesz mnie całkiem zapominał? Jak długo będziesz ukrywał swoje oblicze? To nie jest pieśń zwycięstwa. To nie jest pobożny hymn. To jest modlitwa z trzewi, brutalna, prawdziwa, czysto ludzka. Dlatego mówię, nieufność to moja modlitwa. Nie zaczyna się od wierze. Zaczyna się od słów: Boże, tak trudno mi czasem zaufać. Tak trudno zaufać. To jest punkt wyjścia. Nieufność jest jak rana. Jak rana, która krwawi. Jesteśmy poorani bliznami nieufności. Ale bez nieufności nie ma prawdziwej wiary. Zaufanie rodzi się tam, gdzie kończy się rozum, potrzeba kontroli i kalkulacja. Tam, gdzie pozostaje już tylko absurd. Abraham bierze syna, jedynego, syn obietnicy, idzie na górę Moria. Czy to normalne? Nie, to szaleństwo. Ale w Hebrajczyków 11:19 mamy: uważał, że Bóg ma moc wskrzeszać nawet umarłych. Abraham ufa nie dlatego, że rozumie. To nie jest zaufanie intelektualne. Abraham ufa, bo wie, że Bóg jest większy niż nasza logika i nasze emocje. Czy było mu łatwo? Na pewno nie. Maria, zwykła nastolatka z Nazaretu. Anioł mówi: pocznie się w tobie syn. Maria wie, dokładnie wie, czym to grozi. Plotki, odrzucenie, być może nawet kamionowanie. A jednak odpowiada: niech mi się stanie według słowa Twego.
To nie jest figura retoryczna, to nie jest bajka. To kobieta, która ufa i rezygnuje ze wszystkiego. To zaufanie nie jest ślepe, bo zaufanie to przede wszystkim decyzja, żeby wejść w ciemność świadomie, przebić się przez te wszystkie pokłady niepewności bez racjonalnych przesłanek. Hiob siedzi na zgliszczach. Stracił dzieci, stracił majątek, stracił zdrowie i żona mówi: przeklnij Boga i umrzyj. Przyjaciele karmią go frazesami. A Hiob mówi: choćby mnie zabił, będę mu ufał. To nie jest heroizm w aureoli. To desperacja, która chwyta się Boga bez żadnych warunków, ślepo. Nawet jeśli Bóg światu wydaje się katem. A teraz my, gdzie w tym wszystkim jesteśmy? Kobieta, która po kłamstwach męża decyduje się jeszcze raz mu zaufać. To jest jej Moria. Mężczyzna, który idzie na terapię, choć boi się odsłonić całego siebie. To jest jego Nazaret. Człowiek chory, który dostał diagnozę choroba nieuleczalna, to jest popiół Hioba. Psychologia nazwie to odbudową bezpiecznej więzi. Biblia nazywa to łaską. Psalm 23. Choćbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Zauważ, cień zostaje, strach zostaje. To jest ludzkie. Tego się nie da wyprzeć. Ale przy tym pojawia się ktoś obok. To jest sedno. Zaufanie nie usuwa cierpienia. Zaufanie zmienia sposób, w jaki to cierpienie nosimy.
Mam problem z zaufaniem Bogu. Nie jeden raz. To prawda. Ale próbuję. Próbuję codziennie. Bo życie bez zaufania Bogu i drugiemu człowiekowi to jest klatka. To jest klatka, gdzie cierpimy z głodu bliskości. Nie tylko głodu bliskości Boga, Jego miłości, ale także głodu bliskości do drugiego człowieka. Życie bez zaufania to nieustanna, męcząca kontrola, która pęka przy pierwszej próbie, przy lekkim wstrząsie, przy głębszej kłótni małżeńskiej, przy chorobie. Ci, którzy zaufali, nie mieli żadnej gwarancji. Abraham mógł wrócić bez syna, Maria mogła zostać odrzucona przez wszystkich, bo takie było prawo. Hiob mógł umrzeć na popiołach, posłuchać swojej lamentującej żony. Ale dzięki temu, że te postacie zrobiły krok, stali się historią większą niż oni. To historia dla nas. Dlatego pytanie nie brzmi, czy Bóg jest godny zaufania. Pytanie brzmi, czy ja jestem gotów spróbować jeszcze raz? Nawet jeżeli znowu otworzy się we mnie każda rana. Bo zaufanie to nie uczucie. Zaufanie to akt odwagi. Zaufanie to jak stanie na peronie, kiedy spóźnia się pociąg. Ludzie odchodzą, rezygnują, złoszczą się, ale my zostajemy. I nagle, to często się zdarza, słychać świst. I nadjeżdża coś większego, niż moglibyśmy sobie wszyscy wyobrazić. W Psalmie 37 znajdujemy takie słowa. Zdaj się na Pana i Jemu zaufaj, a On sam będzie działał. Ufam Ci, Ojcze. Jednak tak często nie ufam sobie. Ale to Ty jesteś moją siłą.
Pomódlmy się. Boże, nie ufam Ci tak, jakbym chciał. Moje serce to magazyn podejrzeń, szuflada pełna rachunków krzywd. Szkoła, w której nauczono mnie, że każdy zawodzi. A jednak dziś, z całą moją nieufnością, stawiam krok. Nie dlatego, że jestem bohaterem, ale dlatego, że bez zaufania wszystko we mnie umiera. Zrób proszę z moich ran most, z mojej niepewności drogę, z mojego nie ufam modlitwę. Bo jeśli Abraham mógł iść w ciemność, jeśli Maria mogła powiedzieć tak, a Hiob mógł milczeć w popiołach, to i ja mogę próbować. Choćby jeden dzień, choćby jeden oddech. Niech moje pełne zaufanie zacznie się teraz. Pobłogosław nam, Panie. Amen.
Amen. Chwała Bogu.